Powiedziałem jednoznacznie, że sam podniosłem prośbę, czy zaapelowałem do polskiego rządu o to, aby zakończyć konflikty z Unią Europejską, że Polska powinna być przy stole i że zaproponowałem rozpoczęcie rozmów na temat członkostwa Polski w strefie euro. Ja osobiście mam poważne obawy, że strefa euro to będzie właśnie tą bazową częścią Europy. Oczywiście nie sześć krajów, które zakładały Unię Europejską. Rozmawiałem dwa dni temu z premierem Luksemburga, który też mi podpowiedział, że no nie jest zwolennikiem tego, żeby w sześciu wszystko ustalać, ale Unia będzie szukała takich rozwiązań, które są efektywne. I w sytuacji, kiedy Polska co chwilę jest krajem, gdzie zgłasza sprzeciw, nie podoba jej się, no mina ministra Waszczykowskiego zniechęca do rozmowy. Jest zawsze obrażony albo niezadowolony, no to po jakimś czasie będą szukali takiego rozwiązania, które jest efektywne. Obawiam się, że powstanie również oddzielny budżet w ramach strefy euro i wtedy dla nas kwestią polityczną będzie też członkostwo, ale ważne, żeby odbyła się w Polsce debata, żeby nie było mitów.